Witam Was na kanale Violetta Pugh. W dzisiejszym odcinku będzie o ubraniach. Uwielbiam ubrania i uwielbiam chodzić na zakupy i sama się sobie dziwię, że dopiero teraz nagrywam ten odcinek. Wszyscy nosimy ubrania, prawda? Mam taką nadzieję. Więc warto również umieć o nich porozmawiać po angielsku. Po tej lekcji będziecie potrafili nazwać większość ubrań w swojej szafie, ale nie tylko. Poznacie również materiały, wzory, a także kilka zwrotów, które pomogą Wam je dokładniej opisać. Co ważne, przyjrzymy się ich wymowie, ponieważ zauważyłam, że wiele angielskich słówek opisujących ubrania przyjęło się w języku polskim, lecz używamy ich spolszczonej, nieoryginalnej wymowy, co jest oczywiste, ale musimy też wiedzieć, jak nazwać je po angielsku. Jeśli chcielibyście pobrać sobie materiał P D F do tego odcinka, to link znajdziecie w opisie. Wystarczy tylko na niego kliknąć, wpisać swoje imię oraz adres mailowy, który zostanie zapisany na mojej liście mailingowej. Następnie dokument ten zostanie przesłany na podany przez Was adres i od tej chwili co tydzień będziecie otrzymywali e-mail z nową lekcją, dokumentem P D F oraz wszystkimi nowościami i informacjami o kursach. Można odsubskrybować w każdej chwili. A jeśli Twój postęp w nauce języka angielskiego utknął na czasach Present Perfect oraz Present Perfect Continuous, które nam Polakom sprawiają wyjątkowo sporo problemów i potrzebujesz odrobinkę fachowej pomocy, aby ruszyć do przodu, to stworzyłam dla Ciebie kurs online, z którym możesz się ich nauczyć w tydzień, oszczędzając czas i pieniądze. Link zamieściłam w opisie, znajdziesz tam wszystkie informacje o kursie. Zapraszam. To przechodzimy do naszych ubrań i na początek najbardziej podstawowe elementy naszego ubioru. Jacket to kurtka, ale tego słowa również użyjemy w odniesieniu do marynarki. Damski żakiet to również jacket. Coat to płaszcz. Może oznaczać również kurtkę, ale taką troszkę dłuższą, często z kapturem. Na przykład kurtka przeciwdeszczowa to będzie raincoat. Następnie mamy znany wszystkim t-shirt, czyli koszulka z krótkim rękawem, nazywana też podkoszulkiem. T-shirt to słowo także używane w języku polskim, lecz wymawiane t-shirt. Zwróćcie jednak uwagę, że oryginalna angielska wymowa to t-shirt, czyli T, długie i oraz sh, gdzie słyszymy to długie, obrzydliwe e, a także głoska ry w ogóle nie jest wymawiana. Posłuchajcie jeszcze raz i proszę powtórzcie na głos, jeśli to tylko możliwe. T-shirt.
T-shirt. A czy wiecie, skąd wzięła się nazwa t-shirt? Dlaczego na koszulkę z krótkim rękawem mówimy właśnie t-shirt? Jeśli wiecie, to proszę napiszcie w komentarzu pod filmikiem. Zobaczymy, kto będzie pierwszy. Jeans to oczywiście jeansy, słowo, które również przyjęło się w języku polskim. I tutaj też oryginalna wymowa różni się nieco od tej naszej polskiej. Na końcu słowa jeans słyszymy wyraźne z, nie sy. Jeans. I oto przykład zdania. I never wear jeans for work. Nigdy nie ubieram jeansów do pracy. Trousers natomiast to zwykłe spodnie z materiału. Jeansy są oczywiście rodzajem spodni, ale nikt tu w Wielkiej Brytanii na jeansy nie powie trousers. Kolejny rodzaj ubioru to suit, czyli garnitur. Ale co ciekawe, słowo suit jest także używane, gdy mówimy o komplecie, czyli rodzaju ubrania złożonego z dwóch części, z góry i z dołu. I tak na przykład, gdy idziemy pobiegać, zakładamy track suit, czyli dres, ponieważ track to bieżnia, a suit to komplet złożony z góry i z dołu, czyli jest to po prostu komplet na bieżnię. Gdy chcemy popływać, to zakładamy swimsuit, czyli strój kąpielowy, a dosłownie komplet do pływania. Co więcej, słowo suit jest także używane w odniesieniu do różnego rodzaju wyspecjalizowanej odzieży, na przykład ski suit, czyli kombinezon narciarski, a nawet space suit, czyli skafander kosmiczny. Następnym ubraniem jest shirt, czyli koszula. Shirt brzmi tak samo jak t-shirt, tylko bez tego T z przodu. Posłuchajcie uważnie. Ś, e, t, a głoska ry w ogóle nie jest wymawiana. Shirt. I oto przykład zdania. This long-sleeved blue shirt really suits you. Ta niebieska koszula z długim rękawem naprawdę ci pasuje. Dress nie ma nic wspólnego z polskim dresem, pomimo że brzmi podobnie. Jest to sukienka. Sukienki mogą być oczywiście różne i wystarczy tylko z przodu słowa sukienka, dress, postawić słowo ją opisujące. Na przykład wedding dress to suknia ślubna. Summer dress to suknia letnia czy sukienka letnia. Evening dress to suknia wieczorowa, a night dress to, uwaga, jest to koszula nocna. Dziewczyny, proszę nie mówcie, że byłyście na balu w nowej i pięknej night dress. A skoro mamy sukienkę, to przyda się też kolejne słowo skirt, czyli spódnica. I tutaj znowu zwracam uwagę na wymowę. Tak samo jak to było w shirt, tu również słyszymy to długie i obrzydliwe e i nie wymawiamy głoski ry. Skirt.
Blouse to bluzka. I tutaj warto wspomnieć, że w języku angielskim słowa blouse używa się tylko w odniesieniu do bardziej eleganckich bluzek damskich. W języku polskim słowa bluzka używamy bardzo szeroko. Potocznie bluzką możemy w zasadzie nazwać prawie każdą górę, a w języku angielskim blouse to tylko bluzka elegancka. Blazer to rodzaj marynarki, inaczej mówiąc blazer, który często wkładamy, gdy nasza praca wymaga od nas bardziej formalnego ubioru. Proszę zwróćcie uwagę na wymowę. Po angielsku jest to blazer, a po polsku blezer. Zauważcie, że pisownia też troszkę się różni. W Wielkiej Brytanii słowo blazer kojarzy się bardzo mocno ze school uniform, czyli z mundurkami szkolnymi. Większość z nich składa się właśnie między innymi z blazera z logo szkoły. Kiedy nasze miejsce pracy lub szkoła narzucają nam określony ubiór, mówimy, że mamy określony dress code. I oto przykład zdania. My school had a very strict dress code. We always wore black blazers. Moja szkoła miała bardzo surowy dress code. Zawsze nosiliśmy czarne blazery. Następny to bardzo ostatnio popularny jumpsuit, czyli damski kombinezon jednoczęściowy. Tights to rajstopy. Jest to kolejne słówko sprawiające nam problemy w wymowie. Patrząc na jego pisownię, wygląda ono przerażająco, a tak naprawdę wymowa jest bardzo łatwa. Tights, czyli to G i H w środku są zwyczajnie ignorowane. Tights. Popatrzmy na zdanie. I bought a lovely skirt. Now I need a pair of matching tights. Kupiłam śliczną spódniczkę, teraz potrzebuję tylko parę pasujących rajstop. Następne słowo to hoodie, czyli bluza z kapturem. Słowo hood oznacza właśnie kaptur i można je skojarzyć z Robin Hoodem. Kolejnym jest jumper. Jumper może oznaczać bluzę, tym razem bez kaptura, ale także i sweter z włóczki. Część z Was może pomyśleć teraz o słowie sweater, które jest również używane, choć jest ono bardziej typowe dla amerykańskiego angielskiego. W Wielkiej Brytanii częściej na sweter powiemy jumper. Top, podobnie jak w języku polskim, oznacza po prostu top, czyli górę. W języku angielskim top to może być właściwie każdy rodzaj góry. Od sweterka do letniej bluzki bez rękawów. Więc jeśli nie jesteście pewni, jak nazwać to, co ma na sobie wasza koleżanka, to zawsze możecie użyć ogólnego słowa top. No właśnie, ale wiemy już, jak powiedzieć, że coś ma długi lub krótki rękaw. A jak powiemy top bez rękawów? Jeżeli bluzka nie ma rękawów, to powiemy, że jest sleeveless. Sleeveless. A oto przykład zdania.
It's hot today. I'll put on a sleeveless top. Gorąco dzisiaj, założę top bez rękawów. No dobrze, to teraz bielizna i ubrania na noc. Bra to stanik albo biustonosz. Knickers to majtki damskie, a pants to majtki męskie. I są to te najbardziej ogólne nazwy na bieliznę. Rodzajów oczywiście majtek zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn jest wiele, ale to są te najbardziej ogólne nazwy. Pyjamas to po prostu piżama i oba brzmią bardzo podobnie, lecz nie tak samo. W słowie pyjamas akcent pada na drugą sylabę. I jeśli tylko możecie, to proszę powtarzajcie na głos. Pyjamas, bathrobe oraz dressing gown to dwie nazwy na szlafrok. Jednak bathrobe to taki szlafrok, który wchłania wodę i jest zrobiony z materiału podobnego do ręcznika. Używamy go najczęściej po wyjściu z wanny lub z basenu. Natomiast dressing gown to szlafrok, który zakładamy po wstaniu rano z łóżka, taki, który nosimy po domu. Nasz ubiór bardzo często uzupełniamy różnego rodzaju dodatkami. Poznajmy więc te najczęściej używane. Belt to pasek i gdy Wam się zgubi, to możecie zapytać: Where's my belt? I need to get dressed quickly. Gdzie jest mój pasek? Muszę szybko się ubrać. Hat to kapelusz z rondem, ale kto dziś nosi kapelusze z rondem? Więc nazwę hat w dzisiejszych czasach przejęła zwykła czapka zimowa, na którą często mówi się woolly hat. Podobnie jest ze słowem scarf. Jest to oczywiście szalik, ale również na większy szal czy delikatną apaszkę też możemy powiedzieć scarf. Czyli prosto mówiąc, scarf to część garderoby, którą nosimy wokół szyi. Handbag to damska torebka, taka zwykła, jaką nosimy na co dzień, a sunglasses to okulary przeciwsłoneczne. A teraz popatrzmy na obuwie i zaczniemy od shoes. Shoes to buty typu półbuty, najczęściej przed kostkę. Proszę zwróćcie uwagę na wymowę i na wyraźną głoskę z na końcu. Shoes. Boots to wyższe buty, takie powyżej kostki, włączając w to kozaki. I możemy powiedzieć: Take off your boots before you come in, please. Zdejmij proszę buty, zanim wejdziesz. Flip-flops to popularne klapki japonki, a buty na wysokim obcasie to high heels. Słowo heel oznacza właśnie obcas, a także i piętę. Z kolei obuwie, w którym chodzimy po domu, czyli nasze domowe kapcie czy papcie, to slippers.
Ubrania powinniśmy umieć opisać, więc popatrzmy na podstawowe materiały, z których są wykonane, oraz popularne wzory. Materiał po angielsku to fabric, a wzór to pattern. Popatrzmy więc. Często nosimy wyroby ze skóry i wyprawiona skóra to po angielsku leather. Żywa to oczywiście skin, a wyprawiona to leather. Popatrzmy na tę leather jacket, czyli na tę skórzaną kurtkę. Jest ona gładka, czyli bez wzoru, a po angielsku jest to plain. I jeśli chciałabym kupić taką kurtkę, to mogę powiedzieć: I need a plain leather jacket, please. Potrzebuję gładkiej, skórzanej kurtki. Kolejnym często spotykanym materiałem jest jedwab, czyli silk. Jedwabne ubrania bywają bardzo kolorowe i wzorzyste i określimy je wtedy słowem patterned. I możemy powiedzieć: I like this patterned silk blouse. Podoba mi się ta wzorzysta, jedwabna bluzka. Jednak numerem jeden wśród wszystkich materiałów na ubrania chyba zawsze będzie bawełna, czyli cotton. A jednym z najpopularniejszych wzorów jest wzór w paski, striped. Jeśli jesteście z kimś na zakupach i uważacie, że w takim wzorze jest mu do twarzy, możecie zasugerować, żeby przymierzył taki top w paski, mówiąc: Try on this striped cotton top. Zmierz ten bawełniany top w paski. Często używanym materiałem jest również wełna, czyli wool. Pamiętam, jak byłam dzieckiem, to w domu mieliśmy taki gruby wełniany koc w kratę, czyli po angielsku checked. Ale wśród wzorów w kratę mamy jeden, który zdecydowanie się wyróżnia i jest to tak zwany wzór w szkocką kratę. W języku angielskim ma on również swoją własną nazwę i jest to tartan. Tartan. Latem często nosimy ubrania z lnu. Len to linen. A lniane sukienki często bywają w kropki czy też w groszki. Spotted. Jeśli jednak sukienka, którą ubrałam, niezbyt mi się podoba, mogę powiedzieć: I don't like the spotted linen dress. Let me change it. Nie podoba mi się ta sukienka w kropki. Pozwól, że się przebiorę. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że lekcja się podobała. I jeśli tak, to poproszę o łapkę w górę, no i oczywiście subskrybujcie. Jeśli chcielibyście poznać zwroty i wyrażenia używane w sklepie podczas robienia zakupów, to zachęcam kliknąć na ten oto odcinek. A ja Wam bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!